Ała, zgredzio, ja się cofam.
No dobra. Te, masz tego. Te, on po ciebie biegnie, lol, on po ciebie leci, ja go biję pod, od tyłu.
Tak.
Uciekaj w lewo cały czas. I'm low in the fish run, fish run, fish run.
Run.
Welcome every... Nie no, nie no, cześć siemanko ludziska. Ja jestem zgredzio. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. Przedostatnim odcinku z Terrarii jeden trzy.
No nie przedostatnim jeszcze się nie...
Albo przed, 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 przedostatnim, nie wiadomo, ale przedostatnim bossem, takim najpotężniejszym jest ze mną QrChuck.
Jeszcze się zobaczy.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Pozdrawiam także Michała i Kamila, bo oni nie wierzą, że to ja, ale to ja, więc to, to, to nieważne. Dobra, to, to, to nie ja.
To nie jest zgredzio tak naprawdę. Żaden Dawid.
Rodyn. Okej.
Żaden, to na pewno nie on.
No i ja sobie tak jeżdżę. Możesz przywoływać.
A ja se... tak, właśnie, bufuj się przyjacielu.
Czanterelelele! Jakie czanterele? Ty już ty przywołałeś? A nie, to, to ta babka truflowa. Będziemy walczyć z Fishronem. Lujem. Ja dałem sobie już buffa.
Zobaczymy, czy nam się uda.
Jak ci będzie brało to...
Dobra, jest, jest, jest.
Oluju. Te, już ginę. Nie mogę latać. Dobra. Nie wiem, na, na, nie wiem.
Ja też nie, za wolno latam.
<laughs> Nie wiem, z czego w niego strzelać. Gdzie on jest? Ale Fishron.
Latam sobie.
Hm. Jaka muza. Tu, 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 tu. Te. Gdzie on?
No zgredzio, pomagaj!
Bije, bije. A ja mam? Moje potworki biją.
Tak, co tu jest zbudowane? A, tutaj są nasze na U F O te.
Aha. What the... I dobra. To jest moja E Q. Ogarnąłem sobie to.
Ja będę jeździł.
Ale on zaraz ginie. Czy mi się zdaje?
Nie, zdaje ci się tylko.
Bo ja nie wiem, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Halo?
Nie, to był zły pomysł bardzo. Ała, zgredzio, ja się cofam.
No dobra. Te, masz tego. Te, on po ciebie biegnie, lol, on po ciebie leci, ja go biję pod, od tyłu.
Tak.
Uciekaj w lewo cały czas. Ja go biję, on ucieka cały czas. Tylko nie wiem, czy to jest lag, czy, czy po prostu tak się dzieje.
Jebać to.
Ej, rób tak.
Pomóż mi. Przemienia się, przemienia się zgredzio.
No, ale zobacz, jaki to jest dobry sposób. Ty, patrz, tepnij się z powrotem na spawn, ale za chwilę. Teraz, tepnij się. No, ja go biję, chłopie, on cię goni, ja go mogę bić.
Lol.
<laughs> Lol. Patrzcie, tak się czytuje Fishrona. Dobra, tepa się do mnie, bo już mi uciekł. Bo on za daleko poszedł. I znowu może się cofnąć.
Oj, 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 oj.
Oluju. Oluju. <laughs> Coś ty...
<laughs> To nie był najlepszy pomysł.
To, to nie był... <laughs> Te, ale już mamy na niego sposoba, więc będzie easy, tylko wystarczy zrobić tak.
Dobra.
Jeden z nas, ty najlepiej, bo ja tu nagrywam, więc żeby było widać. Tylko te U F O jest wolniejsze, wolne, jest coś szybkiego? Nie ma szybszej rzeczy chyba, nie?
Nie, nie.
Jedynie po torach, ale to by musieli znowu robić cięcia i budować przez tory przez całą mapę, a tego mi się nie chce.
Spróbujmy może pod wodą.
Co?
Tak, pod wodą. Masz taki przedmiot jak Celestial Shell?
Ale... Mam.
No, no to pod wodą damy radę.
No dawaj, lecimy tam naszym wagoniczkiem.
Już lecę, tylko poczekam, muszę tam wejść, bo oczywiście wszedłem na dół.
Patrzcie, jaki patencik zrobiłem. Dobra, ale to jest dobry sposób, patrzcie ty.
Nie no fajne, nie, nie wyczaiłem tego wcześniej, że jest to możliwe.
My jesteśmy... My, <laughs> my jesteśmy... Ale to kiedyś tego chyba nie było. Mo, mo, może...
No nie, nie, no ale widziałeś? On się wkurza już mocno, bo teraz to był nie do, nie do dosięgnięcia.
No. Patrz, on robi teraz tak, że... Jak on cię sfokusuje, bo ty go przywołałeś, to nawet jak się cofniesz, obojętnie gdzie jesteś, to on biegnie za tobą, a mnie olewa, ja się go biję. Więc to, to, to można bardzo fajnie wykorzystać.
Dobrze by było, jakbyś go bił po prostu, ja bym do ciebie się tepał, jakbyś został na tym, na oceanie, bo wtedy on by się nie wkurzał, ja bym zdążył, wiesz, poczekać, znowu wrócić, on, ty byś go znowu trochę pobił, ja bym wrócił i tak dalej. Wiem, że to jest taki legalny.
Nie rozumiem. Jeszcze raz.
Zostawałbyś na oceanie i biłbyś go, dopóki by nie uciekł z oceanu i zostawałbyś tam cały czas.
No. Ale on by mnie fokusował?
Nie wiem, raczej nie. Chodzi mi o to, żebyś po prostu nie, nie odchodził z oceanu, żeby on się nie wkurzał, żeby nie zadawał tyle damage'a.
Czy ciebie? Patrzcie, jeżdżę bez pisania, widzicie? Bez, bez trzymania czegokolwiek.
Dobra.
Ale jest lag, napisałem coś, a jeszcze tego to nie...
No.
Aha, jest, okej.
O Jezus, no jak tyle napisałeś razy.
Okay.
Dobra, bufujemy się.
Buf.
Rzucam i zgredzio tym razem, no to już musi iść naszej myśli.
Pod wodą!
Czekaj chwilę, bo muszę jeszcze ten... Jeszcze tutaj sobie deadly sferki porzucać i tak dalej.
Patrzcie. I am Syrena!
Pod wodą spróbujmy. Ja się będę cofał jak coś, to wtedy wiesz.
Ale co? Aha.
Po prostu będziesz robił jak wcześniej.
Kurde.
Nie ta broń!
Ja, ja, ja! Cofaj się, <laughs> cofaj się!
Nie widzę go.
Cofaj się!
Ale on ciebie fokusuje, to teraz ty się musisz cofać.
No! Dobra, cofam się. Bądź gotów. Tu, idź w lewo od razu, biegnij w lewo na spawn.
Okej.
Leci!
No to niezbyt mi dużo dało. Wracaj do mnie, bo uciekł chyba. No nie, no to, to nie ma sensu. To normalnie go musimy bić zgredzio.
To nie, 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 zrobimy tak, tylko ja oddalę się trochę, żeby cię zaczął fokusować. Oddalę się, żeby mnie nie widział.
Ale zgredzio bijmy go pod wodą zwyczajnie, no.
Nie. Klikło mi się, ale to pod wodą nas zabije od razu.
Nie zabije nas.
Jak nas nie zabije?
Chodź, damy radę.
Dawaj.
Ja go spróbuję elfmeterem teraz pobić.
No. Fokusujecie?
No.
Dobra.
Wait, ja jestem, co ja zrobiłem za głupotę, lala.
Cofaj się. Bo ja jestem teraz przed nim, cofaj się.
Więc cofnąłem.
Znowu uciekł.
Zniknął zgredzio. Nie, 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 to nie ma sensu.
Kurde, a wcześniej działało.
Robimy to normalnie, bo mamy tylko dwa, dwa trufle teraz.
Ja, już tu trzy zmarnowaliśmy. O kurde, dobra.
Tak, bo, bo jesteś głupkiem.
Ale czemu to wcześniej działało, a teraz nie?
Bo jesteś głupkiem.
A może, nie wiem. Może lag? Nie, nie. Dobra, nie wiem, nie wiem czemu.
Aha, to pod wodą nie działa. Dobra, to ja nie mogę z tego bić. To muszę bić czegoś innego.
Ile rzeczy, ile osób, typa.
No, zgredzio, pomagaj.
Co?
Tron może trochę.
Halo? Dobry.
Ja nie jestem w ogóle szybszy od niego, no stary, to nie ma sensu.
Aha, ale laksa miałem, bo pisało mi, że ty cały czas łowisz. Więc sorry.
Nie no, ja nie daję rady z nim tak.
Puszczę se ma... No i uciekł.
Sorry, muszę uciec. No to... To czemu on ciebie w ogóle nie fokusuje? Co to ma znaczyć?
Nie wiem, bo ja może jak jestem poza jego zasięgiem wzroku, bo ja akurat byłem teraz poza zasięgiem wzroku.
O matuch, no najdroższo.
<laughs> Ostatnia próba, jedziemy po więcej trufli. Cał, teraz będę cały czas, teraz będę cały czas na jego zasięgu wzroku, ale na początku cię, no, przy, przywołuj.
A ja ich nienawidzę łowić.
Mhm, mhm.
Za pierwszym razem nam najlepiej poszło, miał już fazę były.
Tam pisaliście różne rzeczy w komentarzach, głupie, różne śmieszne rzeczy, nie, nie, nie będę tego mówił.
Jest, jest, jest. Zgredzio, cholera!
Już, już.
Nie gadaj mi tu teraz.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Dobra, widzę go.
Tu.
On też mnie widzi. Nie, nie widzi mnie teraz. Musimy biegnąć razem w lewo. O, teraz. Ale nie do góry.
Nie, wiesz co, musimy latać po prostu. Nie, lataj do góry, lataj, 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 bo ja nie dam rady na tych platformach. Głupi pomysł był z tymi platformami, kiedy używam bufa. Patrz, jak go ciśniemy tutaj.
Co to za platforma na górze? A to jest ta nasza, tak stara. Ej, zginął!
To jest do... Nie, nie zginął, nie zginął, Boże, zgredzio, żyj.
Zginął prawie. No ale... Zmienia się.
Dobrze, to, ale teraz musisz uważać, bo przy tej ostatniej farmie jest naprawdę, naprawdę bardzo mocny i on się teleportuje.
Dobra, zginął.
Okej, teraz się teleportuje.
Zginął!
Co?
Przecież powiedziałem ci, że zginął!
No. Ej, to udało się nieźle.
<laughs> Tak.
Eee, Okej, no to...
<laughs> Czyli jednak jest easy.
Wow.
To ja robię cięcie, idziemy po więcej takich osób, okej? Znaczy tych.
Dobra, ale nie, wiesz co, poczekaj, poczekaj, może otwórzmy treasure baga jednego już.
No dobra. trzy, dwa, jeden.
Playron, Shrimpy Truffle.
Flejron. E... Ale to jest wolne.
A wiesz co ja zrobię fajnego? Może mi się uda teraz pod wodą właśnie.
Tsunami O P. Dobra, to ja lecę po...
Ale patrz, mamy takie coś teraz.
Co? No, to jest taki robal.
Takie coś. I słuchaj, jakby wejść pod wodę, to on na kurwę.
On pod wodą jest szybki, wiesz? Ten, ten robal.
I po prostu byśmy mogli zabijać tak fishrona, tylko że on troszkę przy końcach nie wyrabia. Więc trzeba by było tak zawijać fajnie.
A da się odwijać, znaczy odwijać. O tak można, widzisz? Tak, tak pyk.
No. No dobra, to tak też można zrobić, tylko musimy teraz zdobyć parę rzeczy.
Dobra, to chodź, idziemy, idziemy łowić robaczki, tylko ja nie mam, a nie mam, dobra.
Ty, to nie jest takie wolne tak naprawdę.
No, szybkie nawet, dobra. Pyk. La la la, witam wszystkich ponownie. A czemu mam tego sferka, to jest twoja sfera?
To jest moja sferka.
O kurde.
Dobra, bufuj się, przyjaciel.
Mamy cztery trufle. Mamy cztery trufle, ja się bufuję. I, i, ja, i jazda, i ja mam na niego sposoba.
Lecimy z tym koksem.
Znaczy, mam na niego sposoba. Wystarczy się kręcić, bo...
No, nie działa mi.
O, już mi piszą.
A już mi nie działa ten sposób.
Zap- zapomniałem dać offline mod. Hmm.
Zgredzio, uciekaj trochę.
Coś to się stanęło.
Co się stanęło?
Kręcie, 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 kręcie.
No Fishron troszkę za szybki, no.
Chodź tu nad woda, bo mi uciekłeś.
No niestety, pół H P ma. Możesz pouciekać trochę, nie strzelać w niego, tylko po prostu postaraj się uciec.
Ty stałeś mi... Uciekł.
Jakie stałem w miejscu? Byłem nad wodą cały czas zgredzie. Boże, jaki ty jesteś piźnięty, człowieku.
What? Ty, ty, ty zobaczysz na...
pięćset, pięćset metrów od plaży.
Zobaczysz na tak. Mi pisało, że ty stoisz w dungeonie i stoisz i on cię bije.
pięćset metrów od plaży.
Fajnie, fa fajnie się bawię.
pięćset metrów od plaży.
Już piszą offline.
No to jest przeczłowiek, chłopie.
To tak, tak się dzieje, jak są, nie wiem co się dzieje w ogóle. Dawaj szybko tutaj tepaj się, jazda, jazda.
No jak się przeżyje, to ten, to się tepnie.
O, <laughs> się przeżyje. Jakie laksy, co jest z tym internetem?
Zoku mi pisze, co robię w Terrarii. Pozdrawiamy Zoka i zapraszamy do niego.
To ty mi, to ty mi cały czas, to ty mi cały czas mów, gdzie ty jesteś.
Dobrze, jestem w domku, teraz teleportuję się do ciebie.
No. Okej, widzę.
Właśnie użyłem tu mocy swojej specjalnej. O Jezu, spadłem do wody.
O Jezu.
Dobra, i nie wyhealowałem się. I mam jednego wormhola. Robisz to? Wyhealować się? Czy... Dasz mi najwyżej wormhole. Masz wormhole, nie?
No. Cztery.
Chcę się wyhealować u Halinki. A wiesz, że Halinka jest Halinką znowu?
Nie masz już żadnych?
Mam jednego, ale teraz go zużyję, żeby do ciebie wrócić.
Halinko jest?
Nie, nie będę go zużywał, tylko polecę do ciebie tym, naszym kolejkiem. Oh yeah! Po to mamy kolejek.
Nie, zużyj, bo czas mija. No, panie.
A oczywiście ja dostałem Flairona, zgredzio nie wiem co dostał.
Fleirona dostałeś? To easy, teraz bij z niego, albo mi go daj.
Tak. A co ty dostałeś?
Yy, tsunami.
No to czemu mi nie powiedziałeś?
Powiedziałem trzy razy, że tsunami dostałem.
Gibaj, gibnij mi to, to dobre je.
No. Wiesz, jakie to jest dobre, to jest do strzelców dla ciebie.
No właśnie, to co ty mi nie dajesz?
Marnuję jeden, a strzelę pięcioma.
Tylko że ja mam normalne strzały, to nie wiem. Zobaczę, jak to strzelam. Ożysz ty oszuście, nie powiedziałeś mi wcześniej.
Powiedziałem, proszę mnie słuchać.
Nie powiedział mi.
Zobaczysz na nagraniu. W ogóle <laughs> taka śmieszna sytuacja. Na informatyce pani powiedziała, że muszę zrobić, znaczy muszę, klasa cała musi zrobić tutorial. Obojętnie jaki, to można nawet w formie filmu. Więc <laughs> także tego.
Chodź zgredzio.
Wyślę, wyślę jej Terrarię, jak zainstalować Enterrarię, o.
No i zgredzio wybrał życie. Okej, no to rzucaj mi te tsunami. Ale ci się laguje, ło stary.
No, a rzuć mi Flairona.
E, dobrze.
Ile to da, ma D M G?
Złap.
O luju, lepsze. Dobra.
Aha, to strzela tak. No dobra, no powiedzmy, że fajnie. To jest lepsze od, od mojej kuszy obecnej.
Dobra, przywołuj.
A nie będę tego używał.
Przywołuj, przywołuj. I mów mi cały czas, gdzie jesteś. Czy jesteś nad oceanem, czy gdzie, bo ja...
Jestem cały czas nad oceanem zgredzio, ja stąd nie mam zamiaru żadnego uciekać. Tylko czekaj, bo muszę mieć, muszę mieć swoje rzeczy jeszcze parę.
Dobra, cały czas, tak? Cały czas. Nawet jak mi będzie pokazywało, że uciekłeś, to cały czas jesteś nad oceanem.
Tak, jestem cały czas nad oceanem zgredzio.
Dobra, to jazda. Jazda, jazda, jazda!
Jazda, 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 jazda.
Techno, techno.
Chodź tu.
<laughs> Pink Jellyfish.
Bufuj się.
Jestem zbufowany. Dobra, bufnę sobie jeszcze raz.
Jestem zbufowany, nie drzyj mordy.
Halo?
Nie wiem, czy to ma sens, żebym go bił z tego, bo gówno to daje w sumie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nie, dobra, nie będę go z tego bił.
Jesteś tam na górze, w kosmosie?
Nie!
Kurde!
Zgredzio!
<laughs> Znowu łapie. Ja go nie widzę. Co się...
Jestem cały czas nad wodą.
Dobra, widzę go już.
Tutaj jest.
Widzę go już.
Piluje się. Niestety mnie dogania, jest za szybki.
Już, już, już zauważyłem.
Ej, co jest? Czemu to tak nie działa jak wcześniej?
Czemu teraz mu tak schodzi mało? Te!
No nie wiem, no co jest, stary?
Ej! Ej, ej, ej!
Czemu ja umieram? Czemu wcześniej nam się udawało, a teraz nie, się nie udaje?
Co on robi? Zmienił się!
Zmienił, zmienił się na tę drugą formę.
Aleluj!
Nie wylatuj poza ten, poza ocean.
Nie?
Nie, nie wolno.
O kur... Jak mi walnął? Jakby nie te lagi!
Ej, co jest? Czemu wcześniej przeżyliśmy?
No nie wiem, co to się stało. Pytałeś, by nagle tak zlagowało serwa i on tak stał w miejscu i myśmy go wtedy zabili.
Nie, nie, on się wtedy zmieniał z gry, dlatego stał w miejscu.
Może przez to, że ty latasz.
O nie, wcześniej też latałem.
Nie, bo mi pokazywało, że ty nie latałeś tak daleko i no latałeś tak blisko, a ja tak gubiłem.
Ale ja latałem blisko, spokojnie i, i nie działa.
Kurde.
Pepsuł się.
Kurcze.
Piuck schron się pepsuł.
Nie, dobra, ja nie biorę tego Flayrona, będę jednak z tych scepterów, bo to, to lepsze jest.
A ja chyba Unreal Snipera użyję, bo... No nie wiem, no chyba lepsi być. Go zabiliśmy z Unreal Snipera, więc teraz też powinno być dobrze.
trzysta pięćdziesiąt pięć platforms. O kurde.
No kurde. A i iciory biję. No to z iczorów będę bił, nie będę bił go z tego. Dobra.
Aha, bo my niszczy-, zniszczyliśmy przecież platformę, ja się dziwię, co, skąd mam tyle tego.
Powiedzmy, że tak.
Zniszczyliśmy platformę. Cztery wormhole.
Będzie ogarnięty człowiek.
Dobra, ciii. Fly, Flyron, hopie. Ja wolę te moje kruki. Nie kruki, tylko nietoperki, bo one lecą. Czemu się stoisz w miejscu znowu? No nie, co za lagi, jakby nie te lagi, to ja po, bo ja po prostu nie wiem, gdzie ty jesteś wtedy.
Nie stoję.
Bo mi pokazuje, że ty poleciałeś do kosmosu, poleciałem tam, nagle byłeś w ko-,
To nie słuchaj mnie. Patrz, gdzie jest ten debil głupek gruby. Wiesz jaki.
Patrzcie. No. Mów.
Tak, bo muszę zrobić tak. Buf muszę zrobić.
U F O. Przywołujemy jak najwięcej się da.
Zarzucić wędkę. Czekaj, czekaj, bo zrąbałem. Ja muszę najpierw zarzucić to.
To biorę, będę latał za tobą, tylko tak, żeby nie było lagów.
To. To. I teraz czekamy.
Ja już go... Po, powiedz mi, kiedy go będziesz przywołał, bo ja mi nie pokażę.
Już go przywołuję.
Ale powiedz kiedy.
Kiedy wyjdzie teraz.
Dobra.
<laughs>
Za, do oceanu.
Widzisz go?
No.
Po prostu staraj się uciekać przed nim cały czas. Nie daj się dogonić, bo jak się dasz dogonić, to jesteś w dupie jak ja.
No, trafił mnie właśnie. Uciekł. Nie, nie uciekł.
A jakbyś był u góry i on by już był za blisko, to po prostu używaj tego. Kół puszczaj.
O, o, o! A nie, pół H P ma. Zmienia się. Szybko, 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 szybko. Zmienił się. A ty jesteś czterysta metrów, czy jesteś nad oceanem?
Nad oceanem, zaraz będę, zaraz będę.
Dobra. Dobra, jesteś. sześć tysięcy metrów! Uciekł! Co? Co się stało?
No nie, no bo tepłem się, żeby się wyhealować.
Serio?
No a co miałem zrobić? Umarłbym, to by ciebie zabił, bo jesteś ciotą. E, dobra, przywołujemy ostatniego.
No, ty kupo. <laughs> Ja się wydał nie, ty nawet mi... <laughs> Co za idiot.
<laughs> Uwaga, przyzywam. Cicho być.
No czy my zawsze musimy takie failić, opie?
Teraz. Już cicho ten.
Coś ty zrobił, nie uciekaj Nika, opie.
Wigotoczu jeden.
Bijemy go.
A co mam ci nie uciekać, jak on mnie zabija inaczej?
Teraz on mnie fokusuje, więc ciesz się.
To dobrze, to fokusuj go, tego zgredzia. Mi niepotrzebne takie rzeczy.
Do życia.
Halo.
Gdzie on jest?
No fokusuje mnie. W końcu, kurde, prawilny, prawilnego człowieka fokusuje i mogę go bić.
Ło! Zabiłem Sharknado jedno, nie wiem jakim cudem.
Nie wiem jak, ale zabiłeś. Właśnie musimy dropnąć tsunami. Bo kurde, bez tsunami to, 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 to nie może być.
A nie, tsunami to nie jest to. Gdzie to jest?
Tak, to jest to Samonera. No lata za mną.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Zaraz ginie, więc pomóż.
Idę.
Zaraz go zabijemy. Jeszcze trochę ma.
Ale trochę niżej. Kurde, no nic nie widzę.
No nie, ja się, ja się kręcę cały czas. Goni mnie coś.
Mam pomysł, dobra.
Dobra, zginął.
Lol. <laughs> To w ogóle jego trzecia wersja, która jest po tym, jak on jest, wiesz, na ekspercie, jakby się nie wczytywała.
O!
Tak czuję.
Ile tu rzeczy leży? Dobra, otwieram od razu.
Oczywiście.
Jest tsunami! I jeszcze Fishron Wings! <laughs>
Kurde, też chcę Fisher Wingsy.
Jaki, jaki jestem fuksiarz w ogóle? Ale ja ci je dam, bo ja i tak nie używam Wingsów. Chcesz?
Tak, to daj, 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 oczywiście.
Dobra. Proszę. Masz jeszcze jednego trufla.
Yy, nie, niestety zużyłem.
Ale żeś złapał.
Wow, Wingsy.
<laughs> Ale to jest...
No już złapałem, tak akrobacko trochę bardziej.
Jakie dobre to jest. Ja to zakładam. Przetestujemy na... Nie U F O Mont, tylko tu. Yy... Wie... Chyba jeszcze tam gdzieś w magazynku mieliśmy, nie? Czy nie?
Nie wiem, może, oj nie wiem, chyba powinny być, bo ja łapałem tak po prostu, wiesz, między odcinkami jak graliśmy. To mogą być jeszcze. O, masz to! O, o.
Tsunami. Nie, to jest Temple Staff. Co ja gadam? Jakie tsunami?
No właśnie o tym mówię, bo tsunami to jest mój łuk.
Idę sprawdzić,
Jeden z lepszych.
czy są, bo jeszcze muszę przetestować tego Temple Staffa. Truflu, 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 nie ma trufli.
Dobra.
Halo truflu, halo truflu, halo, halo truflu, halo truflu, halo truflu, kochany truflu, halo truflu, nie ma truflu. Gdzie ty je dawałeś? To jest skrzynce tu gdzieś, nie? Powinno być.
Nie wiem, nie mam pojęcia, powinno być albo ze zwierzakami, albo w dropach z potworów.
Rybne.
Tak to nie wiem.
Mhm. Czyli jednak dupa, dupa, cycki, dupa, dupa, kurczak. Nie ma dupy, bo jest dupa. Dobra, sorry, że tak mówię.
Lol.
Jak ja jestem gimbus, nie? Że tak mówię. Skrzynka z Gredzia, tu nie można tego otwierać.
Ale beka z ciebie, no. Dobra, to nie wolno.
Dobra, to ja idę łapać robale.
No.
Z W?
I wanna dance, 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 dance. Nie mam potionów na regenerację.
C, C, E, P, T, P, T, P.
E, mm, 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 mm.
Jesteśmy po przerwie. E, e, P, T, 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 T.
Oh yeah!
Dobra.
Nie mam potionów na regenerację. Zapraszam zgredzio na oceanację. Bo kolejny dzień wstaje na naszą rację.
Dobrze. Już lecę.
Yeah!
I teraz jazda, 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 techno, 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 jazda, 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 zabij trufla, ego.
O Jezusiu!
I zaraz przetestujemy.
E, a ty już... Ile ty ich złowiłeś?
Trzy.
Już zdążył zjeść obiad, chłopy.
Ja?
Normalnie... No. Smacznego, kurczę. Dobra, zarzucam wędek.
Smacznego.
Chodź tu, Andrzej.
A ja też, ja jadłem obiad, ale jeszcze bym sobie musiał zjeść, przyjacielu.
Wuf, wuf, wuf. Jadłek?
Dawaj.
Ej, niech on ciebie fokusuje. Weź bliżej bądź.
Nie ma go.
Ale wtedy nam wychodzi.
Aha, no.
Bądź bliżej po prostu.
Jest.
Już.
O, strzelać do niego, ej.
Ale moje tornado go będą biły.
Nie widzę, ja w ogóle jestem bezużyteczny w obecnej walce.
No wiem. Widzisz, ja go solo pokonuję. A on ma tyle H P więcej.
Ty go pokonujesz, twoje, tego pokonują.
No to, ale to ja jestem.
Frajerze.
Moje tornada go w ogóle nie trafiają.
Dobra, tak się nie bawimy.
To jest O P fast.
Ja samonaprowadzający w takim razie postanowiłem, że użyję...
Zmienia się, zmienia... Zmienił się? Czy co? Czy co to jest? Ja nawet nie wiem, kiedy on się zmienia, serio. <laughs> Jestem taki słaby.
No nie ginie, co mi to obchodzi. Nie, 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 nie zmienił się jeszcze, więc uważaj.
No dobra. O, zaczyna się, ale moje tornadka i tak są O P, nawet jeśli go nie trafiają. Bo U F O jest dobre właśnie na takie pojedyncze bossy, bo trafia.
Ja strzelam tam, gdzie ty jesteś mniej więcej.
A patrz, jak stoi teraz w miejscu, widzisz?
O, zmienił się, zmienił się, zmienił się, uważaj.
Jak tornada zaczęła bić. Tornada niezły damage walnęły, jak stał w miejscu. Ja się jeszcze nawet nie zbufowałem, teraz się zbufowałem. Będzie taki lekko dłuższy odcineczek.
Brawo, Zgredzie, że się bufujesz. Dobry, dobry, dobry film.
Proszę.
Dobry youtuber, który pokazuje, jak grać, naprawdę świetnie ci to wychodzi, Zgredziu.
Wystarczy się kręcić w kółko i tak, tak się...
Okej, uważaj, teraz jest do dupy.
Czemu jest... Ej, czemu tak się tło stało?
No bo się teleportuje do nas, to jest ta trzecia forma jego.
<gasps> Zginę, zginę, zginę! Mam loa, na hita jestem.
Nie, no weź, nie bądź taki.
Na hita jestem!
A ja nie wiem, gdzie on jest nawet. Okej, uciekam.
Jest!
Zabiłem.
Uff, myślałem. No na, na, na szczęście miał już loa. Oh. Aha, bo to <laughs> jak ja jestem nieogarnięty.
Eee.
Te tło się zmienia, jak on się zmienia do trzeciej formy. <laughs>
To Flejron!
Flejron, zaraz zobaczymy, co mi dropnie. Stój tam, żeby mi nie uciekł ten Dirigier.
Dobrze, nie.
Stój cały czas przy nim.
Ale dajcie mi w końcu coś fajnego.
Jak nie będziesz stał, no you were slain. Zostałeś zgładzony. Co mnie to obchodzi? Gdzie jest Trigger?
Nie wiem, gdzieś, no na dole gdzieś powinien być.
Jest. Eee, tam.
Go open it. Co dostałeś?
Tsunami ulepszone.
Do jakiego stopnia?
Hasty.
I szybkie. Hasty.
Dobra, dawaj jeszcze raz. Chcesz takie coś? Masz.
A nie chcę.
I ufoki przywołam jednak, bo one są lepsze na to.
Dobra.
Tsunami jest lepsze jak, wiesz, takie na moby stojące, na Moonlorda. O, to będzie dobre. Dobra, dawaj. Jestem gotowy.
Na kurwę, Andrzej.
Węgorza, na, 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 na.
Na, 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 na. Nie, na Fishermana się bardzo opłaca mieć naprowadzające te bulety, bo te inne nie dają za dużo.
Mm.
Gdzie ty jesteś?
Ja właśnie sam na... No uciekam.
Czemu polecisz tak wysoko? A proszę tu wrócić w tej chwili, bo ja tu strzelam do niego.
Ja latam na skosy.
Ała. Dobra, wrąbałem.
Już ma pół H P, widzisz?
No.
No.
Tak. Latające tornado. Andrzeja Mandrzeja.
Tsunami.
Woluju, woluju. Heal, heal, heal.
Chyba się coś zmienia. Trzecia forma, where are you? Chyba nie będzie trzeciej formy, bo go szybciej...
Będzie, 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 bo jesteśmy zbyt wolni.
Ale jak się zmieni, to go... I teraz już ginie, patrz. I teraz, i teraz go mamy, i teraz. Nie zdąży nawet. No.
Uciekaj, ruszaj się, ruszaj się jak coś. Fuck, nie, nie dam rady się poruszać.
Nie, nie dam rady, nie zabiję go. Kurde, no trzy H P.
Na hita był, nie! Dobra, koniec. Pokonaliśmy go. Mamy itemy, mamy wingsy.
Tak.
Nie mamy jeszcze seta jego, ale po... <gasps> Spa... Nie, skarbczyk!
Co?
<laughs> Nic, nic, nic. Ała, a, a. No, nie mamy seta, ale mamy inne rzeczy.
Aha.
<laughs> Dziękuję za obejrzenie pięknego terrariowego O P Fight Bossa.
Najlepszy.
Później będziemy walczyć z łatwym słabiakiem Moonlordem. Oczywiście yy, nie pokonamy go ani razu.
Nie, najpierw kultyści.
Właśnie, jeszcze kultyści. Po kultystach, z kultystów będzie dropił Stardust dla mnie.
Kultyści.
Taki epicki smok, który jest, można go przywołać.
A dla mnie Vortex.
Vortex Sorbis, Vortex ze strzelania, coś tam.
Vortex to jest ogólnie materiał, z którego zrobi się dla mnie zbroję i różne rzeczy, a dla ciebie to jest Stardust, bo jesteś summonerem.
A jestem Tsunami Man. Mhm. No i właśnie... Co to tu miałem powiedzieć?
Tu, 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 tu.
No i z Moon Moonlorda nie pokonamy, jak będą takie lagi jak teraz. Znaczy teraz akurat nie były, ale wcześniej.
To gówno prawda pokonamy.
Tak? Wierzysz?
Tak, tak.
Tylko przygotujemy się na to. Zrobimy tak. Zrobimy z torów całą platformę, bo inaczej go nie pokonamy, nie maluja.
E, nie. Pokonamy.
No dobra, bo my jesteśmy i tak dobrzy, bardzo dobrzy, najlepsi prawie.
Najlepsi.
Prawie.
Najlepsi.
No dobra, to najlepsi. Yy, nikt nie jest lepszy.
Hmm? Rodyn.
Bo my mamy sposoby. My odkrywamy na każdego bossa jakiś sposób. Teraz na tego Fishrona, tak było widać, sposób był śmieszny.
Tak. Bardzo.
No. <laughs> Łapki, komenty, subskrypcje.
Nasi uroki.
Bo jakby nie subskrypcje, to my odchodzimy z YouTube.
No.
No. Tak.
Popłakalibyśmy się.
Tak.
Dokładnie.
No. I był ze mną Kurczaczek.
No to łapeczki też oczywiście, jak mówił zgredzio.
A ja mam dzisiaj, jutro i pojutrze tyle uczenia, że normalnie nie maluję, nie maluję, no.
Różne fajne rzeczy.
Jestem wnerwiony, że tyle mi zadają rzeczy. Z historii na jeden, dwie, muszę się dwie godziny nauczyć tak.
A ja się cieszę, nie ginie.
Mita, mit muszę opisać, kurde. I kurde, inne rzeczy.
Jezusinku, no.
Dobra, to was i tak nie obchodzi.
Matko Boska.
Trzymajcie się i cześć przez trzy.
Do usłyszonka. Pa, pa.
I cześć.